Dzień dobry, dzień dobry, kolejnego dnia. A tak wyglądają pomidory posadzone w gruncie. Też czekają na swoją kolej, żeby wyłożyć je agrowłókniną. E, mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będzie to zrobione. Ładne rządki tych <laughs> zielonych palików. Jest tego troszeczkę, ale chciałam Wam pokazać nie tylko pomidory, ale kapustne. Kapusta razem z sałatą. Kapustne bardzo ładnie się poprzyjmowały. Tu mi podjadł turkuć. Niedobre zwierzę. Czerwona kapusta przeplatana zwykłą sałatą, kapustą pekińską, jarmużem. No i jak widzicie, jest wszystko do wypielenia. Stopniowo, pomalutku, ale pięknie się zawiązuje już ta pekińska. Zaczyna już takie główki tworzyć od środka. Zobaczymy. Jutro zapowiadają u mnie znowu deszcz. Ale dzisiaj też zapowiadali i nie padało, więc nie wiem, czy wierzyć, czy nie. Pomidory posadzone w gruncie już te pierwsze. Zaraz Wam pokażę. Już pozawiązywały niektóre owoce. Na przykład, na przykład yy, to są brutusy z początku. A, o, proszę bardzo. Jest. To jest orange banana. Bardzo wczesny pomidorek. Podłużne owoce. I on szybciej zawiązał te owoce niż te pod folią. I jeszcze gdzie? O, tu jest jakiś kolejny zawiązany. Malutki to malutki. O, tu jest kolejny, ale to jest chyba... Ten to jest też orang, orang banana. Oręż banana. Jeszcze szukam, żeby wam pokazać, co tu jest zawiązanego. A, czekolada. Czekolada strips. Już też się zawiązuje. I widziałam też gdzieś już takie dosyć spore były żółte marketowe zawiązane. No ale nie będę szukać. To też kolejna taka szybka relacja yy, z pomidorów w gruncie. A tam widzicie warzywo oczywiście. Częściowo opielone, częściowo nie. Trzymajcie się, do następnego razu. Pa, pa!